Witam. Druga część. Następne dziesięć gier z tej paczki, z tej tańszej paczki. I będziemy jechać z tymi gierkami. Ja sobie odstawię tu na bok. I jedziemy po kolei. Co mamy teraz? Co mamy? Jaka gra? Leci teraz piękny soundtrack Shadow of the Beast trzy. Jedziemy z pierwszą grą. To jest y, gierka, której nie znam. Quadra Alien? Nie wiem. Logotron firma. Słabe. Nie odpalałem, ale z tego co widzę, to typowa budżetówka. Nie wiem, czy to jest gra logiczna chyba. I, i zobaczymy, co jest w środku. Mamy dziesięć do przejrzenia. Dobra, mamy, tak jest w środku. Mamy instrukcję. Mam dwie ręce teraz. Mamy jedną dyskietkę. dziewięćdziesiąty rok, Prism. I mamy do tego fajną muzyczkę z wszystkich gierek, czyli Shadow of the Beast, najlepsza gra. Teraz, <clears throat> czy ktoś to grał? Gra warta pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt na eBayu, może więcej, nie wiem. Widziałem je gdzieś za dziesięć piętnaście funtów, od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu. Następna gra. International Championship Athletics firmy Hawk. Rzadka gra, nigdy nie widziałem, żeby była, ale żeby była gdzieś do sprzedania, chyba około stówki warta. Mamy takie jakby rzut młotem, wszystko w gotyczce, bieg, tu jest bieg, a tu nie wiem, co to jest.
To jest rzut odmłotem, ale o co tu chodzi? To są chyba z różnej, e, z Commodorca może. International Championship Athletics. Jedna dyskietka, dziewięćdziesiąty pierwszy rok. No i tu jest fajny smaczek. Mamy do tego rachunek. dziewięćdziesiąty drugi rok, dwudziesty trzeci maj była kupiona za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I do tego chyba ktoś na maszynie, albo takie było, instrukcja, jak tu, jak tu skakać, jak, jak tu robić te dyscypliny. O co chodzi? Nie wiem, nie grałem. Nie będę grał. Szkoda mi joysticka. No a teraz jest Gaza. Dwójka. Piłka nożna. Paul Gascoigne. Twarz jego. Nie wiem, jaka była pierwsza część. A to było Official Paul Gascoigne Soccer Simulation. Z tyłu nie mam gameplay. Może będę musiał dodać za jakiś czas. E, zobaczymy, co jest w środku. No jest jedna dyskietka. dziewięćdziesiąty rok, Empire Soft. Do tego wersja bardzo rzadka, <laughs> kolekcjonerska. Mamy przypinkę z gazą. Mamy chyba klawiszologię, taką wytłumaczenie, o co chodzi. No i bo to jest wersja specjalna. Mamy plakat Gaza dwa, jak był młody. Zobaczcie, na motorku. Gaza jest teraz na gazie, jeździ na maksa po bandzie. Niestety alkohol zniszczył, kurde, le-, legendę futbolu. Idziemy na następną. Gremlin Graphic, Toyota Celica G T Rally. Super autko. Teraz takie to miliony kosztuje. A to jest, wygląda jak <clears throat> z pierwszego Colina grafika. Może nie, ale coś takiego. Ale deseń. dziewięćdziesiąty rok. Jak ktoś miał, grał. Ja nawet nie miałem za młodego kopii zapasowej tego. Takie instrukcje były w Gremlin Graphic. W wszystkich grach. I jedna dyskietka. I do tego Karta gwarancyjna, no i folia. Wszystkie te gry mają folijki. Ktoś dbał. Też gierka pięćdziesiąt do stu złotych. Następna też Gremlin Graphic. No ale edycja kolekcjonerska. <laughs> To jest Team Suzuki. I to jest, e, patrzcie, Mouse Option Recommended. Na myszkę jest rekomendowana gra, czyli to jest taki bardziej symulator chyba. Z pierwszej osoby widok. Graficzka jest zabójcza. Zobaczymy, co jest w środku. Folia. No, jeśli chodzi o tą wersję kolekcjonerską, normalnej była tylko Team Suzuki jedna dyskietka, a tu jest Team Suzuki Trainer Disc za darmo dodawana do tej wersji. I do tego mamy instrukcję taką samą jak tam, czarna. Nic tu nie ma. Nic ciekawego. <clears throat> No ale ta jedna dodatkowa dyskietka, nie wiem, gra może warta około stówki. Nie jest zły stan, trochę wgnieciona. <clears throat> Następna Lombard Rally, Mandarin Software. No i to jest chyba też jak to, to Celica Rally. Coś takiego. Zobaczymy, co tu jest. To jest trochę rzeczy. Mamy, zacznę od dyskietek. Mamy dwie dyskietki. Loading Instructions i program Data Disk. Do tego mamy taką mapę tras, różne trasy ponumerowane, jakby komuś się chciało. No i do tego instrukcja ładna. Tutaj auta. Jakie tu mamy auto? Ford Sierra Cosworth. Cosworth. No to była przefura. Co, chyba tylko tym Fordem się jeździ. Lombard Rally. Jak ktoś zna, jak mówi, nigdy nie grałem. Następna gra wydana z dużej firmy od Core Design Corporation. Chyba pierwszy F P S. Jaki, jeden z pierwszych, jaki wyszedł na Amigę. dziewięćdziesiąty rok. Już mówię.
Zaraz zobaczymy, nie ma tu napisane. Będzie na dyskietce. Corporation, Core Design. E, tutaj są takie korytarzówki, no to chyba wolno chodziło. Ja miałem Amigę sześćset, kiedyś to włączałem, ale nie pamiętam. Jedna dyskietka, dziewięćdziesiąty rok. I mamy niestety instrukcję Classified, nie mogę pokazać. To jest jak Epstein Files, nie mogę ich otwierać. No, nic tam nie ma. Następne. Gierka arcade przeniesiona przez Sega. Thunderblade. Tak jak widziałeś na telewizji. I gra jest Pepsi Challenge Game of the Year. Pepsi sponsorowana. Zobaczymy, co tu jest. Są jakieś screeny tu? Nie ma, to jest tył. Pudełko ładne. Tutaj to chyba tak jak Desert Strike albo Space Harrier. Też. Połączenie dwóch chyba. O. Kamera mi się ruszyła. Trochę mam zmienione y, ustawienie. Tak damy. I teraz mamy jedną dyskietkę. osiemdziesiąty ósmy rok. Ale piękny napis na tym U S Gold. U S Gold wydawca, same szmiry praktycznie wydawał na Amigę. No i taka dyskietka, yy, instrukcja poskładana. Słabe. Pudełko taki a la large box. Nie wiem, jakbym to powiedział. To niestandardowe. Następna. To jest dziwne, nie wiem, nigdy nie grałem i nie będę grał. Tank Attack. To jest połączenie gry. To jest chyba Commodore, na Commodorku też. To jest połączenie gry planszowej z grą na dyskietce. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale jest normalnie. Zaraz zobaczycie. To są screeny z Commodore sześćdziesiąt cztery. To jest normalnie gra planszowa. Są pionki, mamy czołgi. Otworzę jakiś. Pokażę, jak to wygląda. Takie czołgi, różne kolory, różne rodzaje czołgów. Cały woreczek. Nie wiem, czy jest wszystko, ile tego było. <clears throat> Do tego jest jedna dyskietka. Który to jest rok? Chciałbym zobaczyć.
Hmm. Nie wiem, ale osiemdziesiąty czwarty, piąty? Nie dowiemy się. Tank Attack, instrukcja. Nic tu takiego nie ma. No i to, co tu, o co tu chodzi z tym, tego nie wiem, już to pokazuję. Otworzę to całe z boku. O, mamy. Jest to normalnie plansza do gry. Jest dość duża. I nie wiem o co, jak to jest połączone z grą normalnie w Amidze. O co tu chodzi? Jak się w to gra. Ale ciekawe wydanie. Ciekawa gra. Nie grałem. Ktoś grał. Niedroga. sto pięćdziesiąt może? No i hit, hit arcade. Nie za dobry hit na Amigę. Pit Fighter. Bo to jest ostatnia gra. Na teraz, tej drugiej part dwa. Za chwilę będzie jeszcze jeden filmik z takimi paroma grami, większymi hitami, ale wydaniami amerykańskimi na Amigę. Pit Fighter. Bardzo fajne pudełko, fajne screeny. Jakby ktoś to widział na Amidze, od razu miałem to, usunąłem, wymieniłem dyskietki od razu, bo gra była słaba, bardzo słabo chodziła na Amigę. No ale wydanie jest piękne. Już pokazujemy. Są dwie dyskietki, widzę. Z folii wszystko. Mamy pierwszą dyskietkę. Fajnie czarne. Tu brakuje sprężynek. Pit Fighter. Do tego jest instrukcja. I, i jakiś program, nie wiem co to jest. Jakiś Ultimate Competition. Jest karta gwarancyjna. O! Mamy tutaj postacie. Kato, Buzz. To jest ten misiek. Kato, Buzz. I to są trzech do wyboru. I ty. No ty, stary, ty. I to jest Pit Fighter dwa na Amigę. Słabe.
E, ładne pudełko, ładne wydanie, piękny stan. No, nie wiem, ile ta gra jest warta, sto złotych. Wszystkie praktycznie tutaj gry koło stówki są warte, niektóre trochę więcej. No i tyle. I to jest następne moje dziesięć gier z tej paczki. Razem było dwadzieścia. To była paczka kupiona za dwieście złotych. dwadzieścia gier. Rzadko się to zdarza. No ale tyle. Dajcie znać, jakie następne.